Hejka kochani, dzisiaj będziemy robić unboxing Olimpii, więc ja mam ją tutaj, jak mówiłam, to jest konik A5 i próbuję ją sobie otworzyć. Ogólnie to nie jestem jakoś, wiecie, jakoś bardzo się, ja też nie cieszę, nie jest to jakiś taki mój dream ani nic, ale po prostu ją kupiłam, bo stwierdziłam, że fajnie by było, żebym ją właśnie kupiła, bo no to jest moja szansa, nie? I uwaga, kupiłam. Chwilę sobie otworzymy. I tak. I widzowie, jest ona w tym pudełku. Wy tutaj widzicie troszeczkę. O Jezu, dobra. Otwieramy. Dziękuję za zakup. Mam nadzieję, że konik się podoba. Tutaj ma trochę brudne, ale to nic. Będę musiała ją delikatnie wyczyścić, ale dobra. Dodatki dla hobby horse'ów. Smaczki dla prawdziwego konia. Nagrywam. No. Kostka cukru. Widzowie, dostałam smaczki do koni. Mama, dostałam smaczki dla prawdziwych koni. Bardzo dziękuję, bo ja jeżdżę konno. To właśnie na pewno się przydadzą dla koników. Dalej mamy takie dwa cukiereczki i chyba gdzieś jeszcze były. Tak, one są wszędzie porozrzucane, te cukiereczki. Uwaga, i tutaj widzę, o, ile fajnych naklejeczek. Jakby co, to ciągle nagrywam. Taka ćma.
Zakup. Mam nadzieję, że konik się podoba.
Ma tam trochę taką plamkę, ale...
To co?
I widzowie, widzę tutaj wodzę i jakiś halterek chyba. Jezu, ale ona jest prościutka. O mega. Piękny bryloczek. Oczywiście te smaczki dla prawdziwego konia. Widzowie, dalej.
Jezu, jaki ten halter jest prześliczny, widzowie. Halterek. Tutaj jest taki ładny czarmsik. Super. Dalej mamy takie chyba idealnie dostosowane do niej wodze. Widzowie, się po prostu tak cieszę. I mamy... Czekajcie, bo trudno mi wymówić to słowo. Ogłowie. Jezu Chryste, dostałam do niej ogłowie. Nie no, dobra. Tutaj jest ta karteczka i widzowie, robimy
Gdzie byłaś?
ostateczny welcome home. Tutaj widzę, że będę musiała trochę te uszka zrobić szpilką, ale na razie jej nie daję do żywocia, ale może, widzowie. No cudo, po prostu koń cudo. Dobra, teraz sobie będziemy przymierzać dla niej te właśnie rzeczy, które dostałam. Oj, <laughs> czekajcie. Dobra. Ma to tak mocno ściśnięte, ale tak powinno być. No bo kantar to raczej nie jest, tak mi się wydaje, że to jest ogłowie. W jej ogłowiu prezentuje się tak, mała, patrz. Ogłowie. Widzowie, no na razie u mnie do żywocia nie ma, ale super w ogóle. Super te gratisy, te rzeczy dla niej, wow. Dalej sobie jedziemy z halterem. Halter jest tak, okej.
Nic nie ma w książkach.
No nie. O, dobra. Tak. Widzowie. Oj. Szkoda, że nie ma flizeliny, ale nic nie szkodzi. Dobra, na razie jej tego tylko tak o założę, żeby... Dobra. Ale dziewczyna ma naprawdę talent. Taki halteros. Halteros, Jezu. I do tego oczywiście muszę zobaczyć tę wodzę. Tutaj sobie dopinamy do halterka.
No, widzowie, konik na pewno nie ma u mnie dożywocia. Ale może kiedyś będzie miał. Ale na razie na pewno nie. No, tak ona wygląda. Na pewno znajdzie u mnie miejsce w stajni, bo mam drugą stajnię. No i te... <coughs> Jestem z niej bardzo zadowolona. Kto to? Ma piękne te rzeczy, ale jak już mówiłam, muszę dać na te. No, więc co? Z wami się żegnam. Bye!